Witam wszystkich. Dzisiaj na podnośniczku Mazda CX-3. Sprawdzimy sobie stan podwozia tego samochodziku. Jak to wygląda dokładnie. Jestem akurat na tyle. Jeśli ktoś ma Mazdę CX-3, teraz sobie może porównać, czy to jest normalne, że tak dobrze się trzyma, czy jest to jakiś egzemplarz unikatowy. Chyba tutaj coś było robione, bo taka powłoka jest dość matowa, brązowa, czyli coś tu musiało być nakładane. Może to ktoś sobie sam nakładał, albo to wychodziło fabrycznie, nie wiem. Jeśli ktoś ma większą wiedzę, niech powie. Ale profile w środku, jak widać, to suchutko. Suchutko tam, aby tylko co nieco jest maźnięte od środka. Ale powiem wam, że coś tutaj nie chce wyjść ta rdza. No i bardzo fajnie, bo ogólnie Mazdy gniją, a tutaj jest wszystko ok, zobaczcie. Naprawdę fajny stan, no ale tak jak widzicie tam profile, to jest Sahara. Tam jest praktycznie zero. Same progi, tutaj podobna sytuacja. Same progi, elegancko. Nie wiem, jak to będzie chciał klient, możemy to zrobić. Oczywiście, jeśli się zgodzi na to, żeby mu wtrysnąć tam w te profile, to damy mu wosk, zanim wyjedzie. Wahacze, ok, tutaj sanki delikatnie, ale to nie problem. Tam górne mocowania też jest ok. Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj zobaczymy w środku. No sucho. Sucho, sucho, sucho. Tam jakieś delikatne są plamki żółtego niby wosku. Tutaj już powoli jakaś rdza się zaczyna. Może by się to udało jeszcze jakoś zabezpieczyć, oczywiście jeśli będzie chciał klient. Także tak to wygląda. Zobaczymy sobie od tej strony. Nie no, jest ok. To, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. Sprawdzimy sobie przód. Tutaj przy podłużnicach również nie jest źle. Jedna, druga strona. Nie no, jest ok. Jest nawet fajnie. Ktoś tutaj tryskał czymś, no. Mówię, jak ktoś ma taką Mazdeczkę z CX-3, może porównać, podpowiedzieć, czy to tak ma też fabrycznie, czy to wychodziło fabrycznie, czy ktoś to sobie po prostu zrobił.
Bo nie mam takiej wiedzy. To często nie przyjeżdża tutaj do nas na warsztat. Dlatego jak ktoś ma i większą wiedzę ma, niech się podzieli. Czy to jest tak fabrycznie, czy ktoś sobie po prostu to zabezpieczył w jakimś własnym zakresie, czy to jest po prostu fabryka, czy jakaś ingerencja osób. Bo tam widzę, że już jest sucho. O, widzicie, już jest inny kolor, czy tak jakby tutaj ktoś tryskał. Ale mówię, nie chcę się tutaj wymądrzać. Jak ktoś ma wiedzę, to niech powie, czy ma również taki sam stan podwozia, czy jest to suche w innym przypadku. Na tą chwilę fajnie to wygląda. Wiadomo, wydech może korodować. Auto 2.19, końcówka. Ale śruby tutaj jeszcze są też ok. Tak jak powiedziałem, nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. No i tyle. No i tyle. I jedziemy dalej z robotą.